I'm a Scatman. Skibidibidibim. Nie, lubisz, Mieciu, taką muzykę? <laughs>
Ja mówię, ścisz trochę.
A ściszyć?
No ścisz to.
Kurde, piątek, piąteczek, piątunio, Mieciu. Taka muzyczka.
Da.
Jedziemy, kolejna nocka.
Kotański.
<laughs> Kotański?
Kotański idzie się wykąpać.
Dobra, piątek, piąteczek, piątunio.
No.
Lecimy z Mieciem na jęczmień dzisiaj.
No, tylko żeby Staśka na mnie nie krzyczała.
<laughs>
Nie, Iwona Staśkę.
No.
Ojej. Ja bo popuszczany to byś kurwa tutaj pęknął. Mówię, to co na tej Małgosinie jest lub.
I dobra, zaczynamy sobie z Mieciem od pierwszego kawałeczka 5-hektarowego. Dzisiaj nocki nie będziemy robić, zrobimy sobie 25 hektarów, czyli połowę areału jęczmienia. Jutro zrobimy drugą część i po kolei, po weekendzie zaczniemy pryskać znowu. Pszenica, nie?
Pojechalibyśmy na Pęzino, ale ja się boję.
Ale co pojedziemy na Pęzino, jak moja teściowa tutaj jest teraz? Na świetlicy.
A to możemy jak śmiało jechać.
Możemy jechać śmiało.
Bo jak tak to nie.
<laughs> Bo Mieciu się boi, że dostanie od mojej teściowej patelnią. <laughs>
Gorącą wodą mnie poleje. Tu w tym kawałku ile masz?
5.
5.
Później przejedziemy na 7-hektarowy kawałek.
Tomek, spokojnie.
Później na 2,5 hektara niecałe. I później 10 hektarów na końcu i na dzisiaj będzie fajrant, nie?
Fajna.
Tak się zastanawiam, Mieciu, chyba nie warto cofać jest. Chyba nie warto cofać jest, kurwa, wiesz?
Jaka szkoda ci.
Ja będę wyłączał na tym i...
Zawijasa rób, kurwa, będziesz tutaj gniótł, kurwa.
Tak. Bo cofania to jest...
A.
Za dużo jest na cofanie.
O. Ile tam ci w tym roku zostało?
Ja wiem, pici kłaka, ja tutaj sobie wyłączę, nie?
No.
I teraz włączę, o zobacz, nie?
No.
Tamten słup tylko, aby ominąć, to tam się cofnie, nie?
Wiem, o co chodzi. Są słupy wkurwiające są, no.
No. To dobrze, że na reszcie areału w ogóle nie ma ani jednego słupa. Ani jednego nie ma, zobacz.
No.
Pęzino nie ma słupa. Nie, sorry. Na Podleśnej są słupy. Tam mam jęczmień i tam są słupy.
A.
Na Lubowie nie ma, na Grzędzicach nie ma. Na razie wygląda ładnie ten jęczmień. Pomalutku się zaczyna kłosić. Jak to mówi nasz kolega Johnny, Święta Zofia kłosami wywija na 15 maja, nie?
No.
A 15 już blisko. Bo dzisiaj 12, czyli tuż, tuż.
Tak jest, ożeniło się chłopisko, szkoda chłopa nie wszystko.
I co? Ożeniło się chłopisko?
Szkoda chłopa mi to wszystko.
<laughs> No.
Ja to czasem. O kurwa.
Także piątek, piąteczek, piątunio, pięknie muzyczka w radyjku sobie gra, remiksy jakieś różne, Mieciu mówi, że to kocia muzyka, że to nie dla niego.
No, zamiast puścić uczycielka tańca ma tylko.
<laughs>
Albo ja to ją zono moja.
I dojeżdżamy do kolejnego kawałeczka jęczmienia.
No. No.
Rozkładamy lance i lecimy. I lecimy pomalutku na następny kawałeczek. Każdy orze jak może, chłop śpi, a jemu rośnie.
Tak.
A my nie śpimy, tylko pryskamy.
Tak.
Tylko spokojnie, tylko spokojnie, Mieciu.
Tylko spokojnie, tak jest.
Tylko spokój może nas uratować.
No. O, huragan był, namiot się wali.
<laughs>
Kurwa. O Jezu, Tomek, kurwa. Całe życie z wariatami, no.
No a jak? Żeby Mieciu chociaż takie drogi były wszędzie, nie?
Wiem, Tomek, o co chodzi.
Ale...
Małgorzyn sam jest przejebane te drogi są, kurwa. Tu na Sargach od Małgosina to samo przejebane.
Zaraz pęknie, to siedzenie jest tak rozjebane, ja tak muszę nowy fotel kupić.
Kurwa, ja myślałem, że będziesz kurwa butelkę plastikową na
Nie, strzela fotel, no muszę nowy fotel kupić, bo swoje już wypracował.
A,
No raz mi pękł, jak orkę jeszcze robiłem tym ciągnikiem, to <laughs> do tyłu poleciałem. Spawany był. No, albo nowy fotel, albo sprzedać traktor. Lepiej nowy fotel może, co?
Traktor został.
Zostawić?
On jest tak dopasowany, on w ogóle tu już groźny jest, kurwa.
Dopasowany do opryskiwacza, nie?
No właśnie, no ja.
Nie trzeba go odczepiać, cały czas jest...
Ja, tak.
Następny traktor jest wolny na żniwa, do przyczepy, czy nawet do talerzówki, czy do innych maszyn.
No.
Bo Shrek to do niczego nie pasował, nie?
No.
Jedynie co do paki do kamieni. Nie?
Tak, no, no. Wiem, o co chodzi tam.
Jakieś tam grochy na poplon nim rozsiewałem, ale to tak... Mogę to robić przecież innym ciągnikiem. A do tego fotel trzeba kupić nowy i dalej nim robić. No i dobra, przed nami 10 hektarów. Działamy. Muzyczka gra.
No.
Przyjemnie. Z Mieciem tutaj rozmawiamy o dziewczynach, nie?
Tak jest. Tak.
<laughs>
Powiedz Maliniakowi, niech mi tą Ukrainkę przywiezie.
Dobra.
Wiedziałem, że to jego dziewczyna, mówię. Bo ja flachę mam w samochodzie i Ukrainkę. Co mi pierdolił Ukraińcy? Tak, to on Ukrainkę mówię.
Powiem wam tak. Zakończyliśmy ten kawałek. Pusty zbiornik. I tak się zastanawiam, mamy godzinę za 7 minut 00. Godzina 12 w nocy. I co, tankujemy się jeszcze i jedziemy na ten kawałek 17 km od gospodarstwa? Co wy na to? Tylko Mieciu mówi, że on na sucho nie jedzie. A samemu mi się nie chce. <laughs> Czyli co? Trzeba gardło przepłukać? Co się, Mieciu, stało?
Poślurówka piesy. Wszystko chłopie. Macha rękę. Czemu kurwa macha? Wszystko chłopie, już po chłopie.
Co, Mieciu, tankujemy się jeszcze na penzino?
Nie ma problemu, tylko weź tam coś na drogę.
<laughs>
Kurwa Tomek, no to ja będę na tej działce robił, kurwa. Włączę telewizor, wyłączę telewizor, jak do ciebie będę jechał, kurwa, no. Jak trzeba, to jedziemy, kurwa, tylko weź coś.
No jutro mi zostanie tylko jedno pole, 10 hektarów, jeśli chodzi o jęczmień. A jutro mam urodziny, to wolałbym wieczorem z żoną posiedzieć, nie?
Urodziny urodzinami.
No.
Tylko też ci coś na urodziny postaw.
Nie, nie, to zaraz. Jak ty masz urodziny, to ja ci stawiam.
Aha.
No, a jak ja mam urodziny, to ty musisz mi postawić.
No to jaką kopiejkę mi dasz, to ja ci...
<laughs> No to tak, to wiesz, no kurde, Mieciu.
No kurwa.
No kurde, no.
Dobra.
<laughs>
Dobra. No ile jutro będziesz miał wiosen?
Oj, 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 oj. Czas leci, a my jak małe dzieci, nie?
O chuja. No.
<laughs> Czas leci, a my jak małe dzieci.
No.
36.
36 będzie, no.
To jeszcze trójka z przodu, to nie jest tak źle, nie?
No, no.
No, jeszcze konar dobrze płonie.
Tomek.
<laughs>
No! Ja tu stoję, ja tu lewaruję. Ja muszę, ona będzie. No będzie.
Mi i tak, Mieciu, nie chce się spać, bo ja do 6 robiłem i tam parę godzin się przespałem i mi się wszystko przestawiło teraz, nie?
No.
Na nocne zmiany. Także chyba zatankujemy, pojedziemy sobie na to pęzino. A jutro mi zostanie jeden kawałek na spokojnie.
Dobra.
Zresztą spojrzę w prognozę, jak to wygląda. Czy jaka jutro w ogóle pogoda będzie, nie?
Norweską tam włącz.
No, norweską albo pogodę radar. Fajnie, ma być ciepła noc. Pokazują, kurde, 10 stopni, 9 stopni o 5 rano tylko. To jedziemy pryskać na pęzino. Jutro ma być 20 stopni i pod wieczór to ma być wiatr jutro. W dzień dzisiaj też był. Kurde, na poniedziałek jakieś małe te opady deszczu pokazują. Fajnie jakby coś popadało.
No teraz jest bardzo ważny deszcz w tej fazie tych roślinek wszystkich. Na buraki wody nie potrzeba, bo wilgoć jest, ale niestety, istety, te rośliny tutaj już są duże, rzepak, zboża, one teraz potrzebują wody. Teraz potrzebują wody. Dobra, na horyzoncie godzina pierwsza. Mamy 17 km do pola.
No.
U ciebie która?
I ona śpi, czekaj, muszę go podświetlić. To gdzieś naciska się. O, to jest do wyjebania. O, świeci, ale która to... Oj, wie.
Za 10. Za 10 minut godzina pierwsza.
No, raz na zielony, no, no.
No. <laughs> 17 km do pola.
Ojej.
Jedziemy opryskać 13 hektarów.
Zaraz bateria wysiądzie. To już do wyjebanie. To mi jego noszę, bo to póki jest. Za 20 zł się kupi na rynku. No.
Także lecimy, pryskamy, wracamy i dopiero idziemy spać.
Tak. To i tak w lewą stronę by się jeszcze gorzej jechało jak w prawo.
No. <laughs>
Pod włos. O, pachni, kurwa, pusty.
Mamy 2,5 tysiąca litrów w opryskiwaczu.
No i co?
Tamten stary opryskiwacz miałem 2,5 tysiąca litrów, nie?
No.
To Szrekiem jak jeździłem, jak go ciągałem, to tu pod tą górkę Shrek puch jak nic. A ten zobacz, tutaj z pełnym się rozpędza normalnie.
Tomek, jedno powiedzenie. Zostaw ten traktor. On już dopasowany tutaj, kurwa, do tego opryskiwacza tak, że zostaw go na razie, no. To będziesz przerabiał tam, kurwa, Maseja któregoś. Zostaw go. Wiem, że tam chcesz po swojemu, ale mówię, zostaw.
I co wy na to, widzowie?
O Jezu, kurwa.
Dobra, lecimy, lecimy, 17 km już mniej, zrobiliśmy <laughs> ze dwa po dziurach.
Batem go! No. Tam będzie najgorzej przez te zapiziajki.
<laughs> No tak, tak.
Na lewo, tak?
Na lewo.
No, no, no.
Na Czarnkowo.
Tankowo, no. Się podkręcają. O.
Tak jak ten, co wszedł na dach. Lepiej być razem, niż dużo mieć.
I Mieciu śpiewa!
Złote obrączki!
I róże płonące,
O,
rozmowy, które są
Tomek! Nie.
I dobra, panie i panowie, tanecznym krokiem z Mieciem dojechaliśmy 17 km od gospodarstwa do naszego 13-hektarowego kawałeczka.
To
Kawałek ogólnie jest większy, ale ornej ziemi.
da się uprawiać.
Czy też to, co się uprawia, jest 13 hektarów. Pryskamy. Rosy nie ma, cieplutko. 10 stopni.
No.
Działamy. Także rozkładamy lance i lecimy.
Jak już wszystko ustawisz, to pójść kozidrak.
No. To co ci włączyć? Kozidrak?
No, nie ma wody na pustyni. Tylko piach.
Tylko piach?
No. Rzeka marzeń, tak?
Nie wiem, Mieciu, to twoje przeboje.
Dobra, kurwa, kurwa.
Nasza karawana się wciska, to nie wie jak
I teraz na bok. Ojciec, kurwa, przestaniesz czy nie?
Żegnajcie góry, doliny, gdzie cytrusowy jest gaj. Żegnaj, a żegnaj kochana, ja pójdę w nieznaną dal. Żegnaj, a żegnaj kochana, ja pójdę w nieznaną dal.
Marzenia się spełniają, gdy ludzie się kochają, kochają. Kochajmy się, szanujmy i kochać nie bójmy się. Bo jeśli kochasz szczerze i spełniają, gdy ludzie się
Kto to śpiewa?
Cygan!
kochają, kochajmy się.
A mówi ta. Kurnia to cyganka.
Tak?
Ona ma ojca cygana. Poważnie.
No dobra, no. Cyganka, bo ma ojca cygana.
Więc kochajmy się, w sercach nieśmy
To ona podobno do cygana.
A ty górol!
Górol, on sobie szpitatel.
Dobra, panie i panowie, tanecznym krokiem skończyliśmy ten kawałeczek. Mamy godzinę 2:25. Trzeba jechać spać chyba, nie? Jutro zrobię to 10 hektarów, nie, Mieciu?
Tomek, ty na schodach.
Już nie będę dzisiaj wariował, zanim się zatankuję.
No dobra, spokojna, rozczochrana.
Trochę trzeba dzisiaj pospać. A jutro sobie zrobię wieczorem i już, nie? Przez korytowo. <laughs>
No dobra, to tam wytwór tego
Z tym, że tu jest dłuższa trasa do tej ładnej drogi, nie?
Ale tu jest Tomek lepiej, ja wiem, o co chodzi.
No, później będzie gorzej znowu.
No,
Jedno torowisko, drugie torowisko, trzecie torowisko.
No, tylko na stopie stawaj.
No.
Nie patrzę w ziemię.
Dobrze wiesz, gdy nie kochasz, jest ci źle. To jest prawda, stara jak świat, bo żyje się
Dobra kobieta ci mówię, dobra kobieta.
Słuchaj muzyki, nie gadaj głupot.
No, który to było tędy i tam dalej.
Masz sobie kogoś, kto będzie z tobą noc.
Chuja wie, ja by siadał.
Wtedy ktoś odmieni twój los, bo żyje się raz.
Włączę klimę, bo ci się ciepło zrobiło. <laughs>
Żyje się raz, spróbuj więc sam, jak najlepiej wykorzystać swój czas.
Oliś wodka golocia! Lewiska to schodziła na dół po tej azie.
A więc kochaj, ile się da, bo żyje się raz. Żyje się raz, spróbuj więc sam, jak najlepiej wykorzystać swój czas. A więc kochaj, ile się da, bo żyje się raz.
John Deere.
Na tym miała, to nieszczęście stało się. Ja skrzypeczki swe wyjęłam, by na świat pokazać je. Ja skrzypeczki swe wyjęłam, by na świat pokazać je.
Tomek, mówiłem ci. Mój wujek. Do sąsiad chodził po to na to pił. Knajpa. Łapa jak spader. Wszyscy budowali, kurwa.
Oj górol, ja ci górol.
O kurwa. Sztachnę się.
<laughs> Dobra.
Mama. Ej, to mało. To znaczy, to mi kompresję odbija. O, dobra. O.
Zobaczysz, czy kompresja ci odbija, tak?
No bo jaka?
O kur...
To jest wyprzedzenie zaporu.
No. Nie wiem, śpiewaj ty.
Górole! Górole! Jedno pytanie.
No.
Jutro po mnie przyjeżdżasz?
Przyjadę.
O której? Tomek, ja...
Jak się wyśpię.
A, dobra.
Te napoje, niech nie fruwają tutaj.
Dobra, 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 dobra. Ja, Tomek, nie zamykam, jak to się mówi.
Dobra, telefon masz, będę dzwonił, no.
A zadzwoń teraz do mnie. O właśnie, o właśnie.
No kurwa, to muszę muzykę wyłączyć.
No to dobra, wyłączaj. No bo kurwa, ja mówię, czego nie odbierasz, ja mówię, do chuja to jest grane.
Odebrałem, tu cię słyszę.
No, dobra. Dobra.
<laughs> No jak na radiu miałem połączony z radiem jestem.
Kurwa, co tam była? Jezu,
Ciebie było słychać i mnie w głośnikach.
dobra.
Nara kuła.
Aha, kurwa.
No. Czym się?
Czekaj, tylko siądę.
No przecież czekam.
Nie krzycz na mnie. Gubiłem się.
No dobra, uważaj na samochody. Pomalutku idź. Jutro po ciebie przyjadę.
O Jezu!
Nara.
Czekaj, to się przewrócę.
<laughs> Nara. O losie. No i dobra, panie i panowie. Zostawiłem Miecia, miałem iść spać, ale... No ale nie chce mi się spać, to zrobię ten ostatni kawałek jęczmienia i finito. A że dzisiaj mam urodziny, to musi być wolny wieczór. Pomalutku się rozwidnia nam znowu. 3:30 gdzieś. Także co będę się spinać jutro wieczorem? W ciągu dnia parę rzeczy mam do zrobienia przy ciągniku. Jadę, zakończę ten temat jęczmienia i trzeba sobie zrobić wolny wieczór. Koniecznie. A tak będę się jutro musiał spinać z tymi 10 hektarami. Na pewno w ciągu dnia, czy nawet z wieczora może nie być warunków. Trzeba będzie znowu jechać po ciemku. Także jedziemy teraz po ciemku, po co jutro? A że organizm się troszeczkę przestawił od tych nocek, to nie będziemy czekać. Powiem wam, że ten fotel chyba długo nie wytrzyma. Trzeba myśleć, aby kupić nowy fotel do tego traktora. No może nie nowy, ale jakiś używany w dobrym stanie. Zobaczymy. Lecimy na ostatni kawałeczek jęczmienia. Powiem wam, że z Mieciem się bardzo ciężko dzisiaj nagrywało. Mówię mu, że nagrywam. A i głupoty zaczął gadać. No jak to mieć. No ale dobra, coś tam na pewno puszczę wam. A tak sobie pomyślałem, że warto jechać na ten kawałek, bo tam grasują dziki. Może akurat o tej godzinie je przepędzimy stamtąd. Jedziemy. Nam ciągle nocy mało. Tomek, spokojnie, tylko spokojnie. Rozwidnia się. 4:15.
Proszę bardzo. Proszę bardzo. Mamy dziczki, urosły. Skurczybyki. Wiedziałem, że tu będą. I ryją tu dalej. Troszeczkę je odstraszymy. I dobra. Zrobiło nam się widno. No może jeszcze nie tak bardzo. I co? Koniec. Znowu zastał nas poranek. Noc jest krótka, panie i panowie. Naprawdę. Czemu człowiek musi spać? To jest słabe to jest. Kurde, jakbyśmy nie spali, to byśmy dwa razy więcej życia widzieli. Co nie? I co? Gdzie te dziczki uciekły? Uciekły cwaniaczki. Tutaj na ścieżkę wychodzą ryć. Nie wiem, coś w tej ziemi jest, że one cały czas w tych samych miejscach walą. No, tam już gdzie jęczmień nie ryją, ale wychodzą cały czas tutaj na tą ścieżkę i ją sobie kotłują. No. Widać tam jakiegoś cwaniaka? Siedzi tam odyniec.
Eja! Eja! E? E? Poszedł!